Mężczyzna świętował swoje urodziny, gdy nagle zauważył, że jego przyjaciele zaczęli się zniekształcać. Zaniepokojony uniósł rękę, aby wszystko zatrzymać i nacisnął czerwony przycisk osadzony na czole. Natychmiast w powietrzu pojawił się komunikat: niski poziom baterii. Wyjął więc małą fiolkę, wpuścił krople do oczu i jak za sprawą magii bateria się naładowała. Pstryknięciem palców jego przyjaciele znów się zmaterializowali, bo tak naprawdę nie byli prawdziwymi ludźmi, lecz wirtualnymi projekcjami zależnymi od tej specjalnej cieczy. Jednak w trakcie przyjęcia przypadkowo zgniótł pozostałe fiolki. Zrozpaczony pobiegł do innego pokoju z nadzieją, że znajdzie zapas, ale niczego nie odnalazł. Obawiając się, że przyjaciele znikną, w pośpiechu wybiegł, by zdobyć więcej. Na ulicy automaty były otoczone niekończącymi się kolejkami. Gdy jedna z jego wirtualnych przyjaciółek zaczęła się rozpływać, szepnęła mu, że zna miejsce bez kolejek i zaprowadziła go do ciemnego zaułka. Tam znalazł inny automat, droższy, lecz bez wahania kupił płyn. Gdy tylko zakroplił go do oczu, wszyscy powrócili i obiecali, że zawsze będą przy nim. Nagle pojawił się mężczyzna, który próbował go obrabować. Po szarpaninie złodziej powalił go na ziemię, wyrwał fiolki, a nawet chip z czoła. Potem uciekł, a choć mężczyzna pobiegł za nim w tłumie, stracił go z oczu. W tej chwili wszystko wokół zaczęło zanikać. Upadł na ziemię i gdy otworzył oczy, zobaczył się w lustrze. Przycisk wciąż był na jego czole. Wtedy zrozumiał, że to wszystko było tylko koszmarem.